Gramy o wyjazd do Tokio. W jakich nastrojach, w jakiej formie, w jakim samopoczuciu trener Jacek Nawrocki?
No, myślę, że <laughs> takim umiarkowanie spokojnym. Wiadomo, że te emocje będą narastać z każdym dniem, natomiast powtarzam, my musimy ten spokój utrzymać. To są dla nas zawody, które nie zaczynają się meczem z Serbią, tylko zaczynają się meczem z Puerto Rico i na tym się skupiam. To są treningi głównie taktyczne, dwa razy siłownia podtrzymująca to, co do tej pory wypracowaliśmy. Na tych treningach zdecydowanie może więcej, tak kolokwialnie powiem, gadania na temat taktyki, na temat tego, co mamy grać i co będą rywale grali przeciwko nam.
Fajnie, że możemy być kilka dni wcześniej przed turniejem, zapoznać się z salą i w ogóle jakby poczuć to wszystko. No ale na pewno nie będzie jakoś nie wiadomo jak długich treningów, raczej teraz będziemy szukały tego, żeby było, nie wiem, dokładności wszystkiego, w sensie takiej świeżości, także myślę, że na piątek powinniśmy być gotowi.
A jak twoje zdrowie?
Dziękuję, dobrze. W porządku, na razie jest wszystko ok, także nie zapeszajmy, jest ok.